Co on zrobił?
Przejdzie wszystkich po kolei.
A czemu? On nie może tak zrobić.
No nie powinien. Pod górę.
Ruch.
Mać.
No nie poczeka na to. Co za debil! Ja pier...
Wyjeżdżasz tym busem i co? To ja nie, mo- nie mam prawa wyjechać?
Z prawej strony.
Na, po co, po co kurwa trąbisz?
Prawej, z prawej strony pan był.
Ale ja byłem na głównej ulicy, a ty wyjeżdżałeś kurwa z boku.
Z jakiej głównej?
Ja już byłem kurwa na drodze.
Z jakiej głównej?
No, no to pomyśl.
Tam z prawej strony pan mnie masz.
Zapierdalasz busem, myślisz, że co, nie dasz człowiekowi się kurwa, do, do ruchu włączyć?
Z prawej strony mnie miałeś, prawe, zasada prawej ręki.
Ale kurwa widzisz, że wyjeżdżam, tak?
Ja p... Jaki, jaki k...
Jakiej prawej strony? Ty kurwa na szmatą, kurwa ci.
jesteś, bara!
Pewnie tak, i wyżygiwane przede wszystkim. Oj, oj, oj.
Chuj.
A co, na czerwono pojechał.
I zaraz będę... I co, zaraz będę... Aha. A, mamy nagranie z kamerki, czy nie?
Co za pajac!
Yy, band, no nie? Za kur...
No.
No dobra, weź.
Bardzo mądre!
Nic ja im zrobić. Spojrzę na zdjęcie, a żeby rozmienili.
Patrz, idiota. Zobacz. Wyprzedza rowerzystę i zajeżdża mu drogę.
Zwiedzić tobą cały świat. Mamy wielu żyć, tylko kilka ładnych lat.
Powtarzam, trwa promocja. Kup dwudziestolitrowy kanister Helvetic i otrzymaj dodatkowe dwa litry za złotówkę każdy. Zastosuj Helvetic i skutecznie zwalcz chwasty na ściernisku. Skuteczność zapewnia opatentowana technologia P G T. Dowiedz się więcej na helvetic kropka com. Promocja obowiązuje w wybranych punktach sprzedaży. Ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem
Scipione, oh la Madonna!
T otto jeden.
Daj mi kurwa, człowieku. Co?
Ty na mnie zjeżdżasz jeszcze?
Co za baran. Co za baran. Co za cel.
Record video. Record video. Mamy cię na kamerce. Co on k***a robi?
On trochę wygląda jak nie, jak... Record video.
Ja pier...
And I hope that you will read it so you'll know. My heart beats like a hammer, and I stutter and and I thought I'd write and tell you. You made me love you. I didn't want to do it.
Ja.
O, kupię. Kupię samochód. Kurwa, hulajnogowcy. Dlatego ciągle.
I będzie na stop chama.
Dlatego ci mówię.
To wyślę.
Ja patrzcie, k***a. Stella Sawickiego gościu zapi... pod prąd, o... <laughs> Ja... Kto to? No a jak? <laughs> O, czego sił.
Ma on usłyszeć zarzut zabójstwa.
Ja jakiś zjebał i kogoś zepchnął jeszcze.
Zapalił się na ulicy Monte Cassino. Na szczęście nikt nie ucierpiał. Akcja gaśnicza trwała pięćdziesiąt minut.
No już jedź.
Firma Mobilis, do której
Ja pi...
w celu ustalenia przyczyn pożaru.
Ja pi... Ale nie, ty, nagrało się dobrze! Ahaha! Tak! Ty stop cham będzie!